Uderzył deszcz, wybuchła noc, przy drodze pusty dwór, w katedrach drzew, w przyłbicach gór, Wagnerowski ton.
W Starogardzkim Centrum Kultury odbyła się inauguracja projektu Samorządność dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście organizowana przez Stowarzyszenie Nasz Starogard. Na początku spotkania wiceprezes Ewa Sommerfeld podsumowała trzyletnią działalność stowarzyszenia, która obejmowała najważniejsze wydarzenia z jego udziałem oraz projekty realizowane przez Nasz Starogard.
Stowarzyszenie Nasz Starogard jest inicjatywą, która zrodziła się dzięki ludziom zainteresowanym rozwojem samego miasta Starogard Gdański, jak też i powiatu starogardzkiego. My tutaj żyjemy, pracujemy, tutaj w większości są nasze rodziny i chcielibyśmy, żeby nam żyło się tutaj dobrze. Nie chcemy ciągle iść przez życie z takim kompleksem miast ościennych, powiedziałabym, bo bardzo często porównujemy się do innych miast, a Tczew to, Kościerzyna tamto, Chojnice jeszcze coś innego, a my Starogard to zawsze tak na szarym końcu. Chcielibyśmy to zmienić i wiemy, że jest bardzo dużo ludzi, którzy też chcieliby się, by to zmienić i stąd właśnie nasza inicjatywa. Chcielibyśmy po prostu włączyć społeczność lokalną do działania.
Dużą część inauguracji poświęcono budowie w Starogardzie Gdańskim społeczeństwa obywatelskiego. Prezentacja prezesa stowarzyszenia Macieja Kalinowskiego opierała się głównie na założeniach związanych z Miejską Radą Działalności Pożytku Publicznego, stworzenia Centrum Organizacji Pozarządowych oraz inicjatywą imiennego głosowania radnych.
Nie możemy mówić o społeczeństwie obywatelskim bez najważniejszego jej filaru – organizacji pozarządowe. Mamy ich w Starogardzie około sześćdziesięciu, w powiecie jest ich około dwieście i to one bezpośrednio reprezentują nasze problemy i potrzeby społeczne. Dla realizacji tak szerokiego celu dokonaliśmy najpierw analizy SWOT, następnie podzieliliśmy go na etapy. Pierwszy etap to dialog i współpraca, drugi rozwój starogardzkich organizacji, trzeci partycypacja społeczna, czwarty budżet obywatelski. Stowarzyszenie Nasz Starogard, jak mamy tutaj wypisane, chcemy dialogu i współpracy, chcemy rozwoju starogardzkich organizacji, chcemy partycypacji społecznej, chcemy budżetu obywatelskiego i to, co chyba najistotniejsze jest dla nas wszystkich, to chcemy innego Starogardu, otwartego i przyjaznego inicjatywom.
Na koniec wiceprezes Janusz Stankowiak omówił główne założenia projektu Samorządność dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście.
Projekt ten powstał z potrzeby działania naszego stowarzyszenia, ale nie tylko stowarzyszenia, ale również ludzi, którzy blisko są z nim związani, jak również Z jakiegoś, e, jakiejś niemocy, która panuje w Starogardzie Gdańskim, my chcemy dodać energii, dodać siły nam wszystkim do tego, żebyśmy wspólnie projekt, projekt Samorządność mogli realizować. Samorządność dwa tysiące czternaście dwa tysiące osiemnaście, przygotowana przez nasze stowarzyszenie, oparta jest na czterech filarach. Najważniejszym istotnym elementem każdego działania jest zbudowanie niezwykle stabilnych podstaw. Pierwszym filarem, który w Starogardzie, w powiecie starogardzkim jest niezwykle ważny, to jest aktywność gospodarcza. Szanowni Państwo, myślę, że bez tego filaru żadne inne działanie nie będzie miało sensu, ponieważ pieniądze, mówmy wprost, pieniądze mają wpływ na nasze życie w różnych obszarach życia społecznego.